Witam w kolejnym materiale. Dziś historia gatunku, której dawno nie było na kanale. W tym filmie informacje na temat Dreadnoughtusa z Jurassic World Dominion. Zapraszam do oglądania. Na początek kilka podstawowych informacji na temat tego dinozaura. Dreadnoughtus to rodzaj ogromnego zauropoda z grupy tytanozaurów. Jest to pierwszy przedstawiciel tej grupy w uniwersum Jurassic Park. Żył w późnej kredzie około siedemdziesiąt sześć do siedemdziesięciu milionów lat temu na terenach dzisiejszej Argentyny. Dreadnoughtus uznawany jest za jednego z największych dinozaurów, jakie kiedykolwiek istniały i obecnie zajmuje pierwsze miejsce pod względem wielkości, jeśli chodzi o uniwersum. Dreadnoughtus w Jurassic World osiąga imponujące rozmiary. Dorosłe osobniki mierzą aż dwadzieścia sześć metrów długości, dziewięć metrów wysokości w biodrach i ważą aż sześćdziesiąt pięć ton. Oczywiście po raz pierwszy fizycznie tego dinozaura możemy zobaczyć w prologu do Jurassic World Dominion, podczas przedstawionej tam na potrzeby filmu retrospekcji okresu kredowego. Możemy zobaczyć cztery dorosłe osobniki, które znajdują się na terenie zalewowym wraz z pteranodonami i quetzalcoatlami. Jedną z ciekawostek, która towarzyszy jednemu z widzianych tam osobników, jest obecność szarańczy, która niestety również pojawia się w Dominion. Jednak według tego, co widnieje w zapisach dotyczących pierwszego Jurassic World z dwa tysiące piętnastego roku, Dreadnoughtus jest wyświetlany jako jedno ze zwierząt w postaci hologramu w Centrum Innowacji. Kolejna zapowiedź tego, że ten dinozaur dołączy do serii Jurassic World, pojawia się w Upadłym Królestwie, a konkretnie na samym końcu filmu. W jednej z końcowych scen widzimy walizkę pełną embrionów różnych dinozaurów. Jest tam również D N A Dreadnoughtusa. Te embriony zostały sprzedane na nielegalnej aukcji w posiadłości Lockwooda. Najprawdopodobniej obecność ludzi z Biosyn była już w Upadłym Królestwie. Biosyn na pewno w pewnym momencie weszło w posiadanie genomu Dreadnoughtusa. Dokładnie nie wiadomo, kiedy sklonowano pierwsze osobniki, jednak było to na dłuższy czas przed dwa tysiące dwudziestym drugim rokiem. Nieznana liczba osobników znajdowała się w sanktuarium Biosyn w Dolomitach we Włoszech. Wygląd klonów był zbliżony do tych, które widzimy jako naturalne odpowiedniki w prologu. Skóra Dreadnoughtusa ma szaro-brązowy odcień z pomarańczowymi oraz przeważającymi ciemnoniebieskimi pasami. Osobniki z doliny posiadają typowy dla zauropodów wzrost i grubą wydłużoną szyję, jednak jest ona w pozycji wypoziomowanej, co sprawia ograniczenie uniesienia jej, tak jak u innych zauropodów, na przykład brachiozaura. Warto tutaj dodać, że dla wokalizacji tego dinozaura użyto zmodyfikowanych dźwięków właśnie wspomnianego brachiozaura.
Sklonowane okazy potrafią przeżuwać pokarm. Możemy to zobaczyć w scenie, kiedy zaprezentowano nam pierwszy raz Dreadnoughtusa podczas przylotu Alana Granta i Ellie Sattler do sanktuarium. Ta umiejętność jest przeciwieństwem dla swoich prawdziwych odpowiedników, które najprawdopodobniej połykały pożywienie w całości. Tak jak wszystkie dinozaury korporacji Biosyn, Dreadnoughtus miał wszczepiony chip, który wysyłał impuls do mózgu w celu kontroli niektórych zachowań. Podczas incydentu w sanktuarium wywołanego przez szarańcze, co najmniej cztery osobniki są widziane podczas ucieczki z płonącego lasu, ewakuując się do strefy bezpieczeństwa, która znajdowała się w głównym kompleksie Biosyn. Na jednego z Dreadnoughtusów natykają się bohaterowie filmu podczas ucieczki z sanktuarium. Widzimy wtedy tego dinozaura w pełnej okazałości. Po upadku sanktuarium dolina została przekształcona na międzynarodowy rezerwat. Najpewniej wszystkie Dreadnoughtusy żyją w nim na wolności wraz z innymi dinozaurami, które przetrwały incydent. To wszystko na dziś. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia w kolejnym materiale. Trzymajcie się, cześć!